Witam. Po tej stronie Świstak. Na przykładzie pary walutowej euro w stosunku do australijskiego dolara na interwale dziennym chciałem pokazać, w jaki sposób chciałbym rozegrać dla mnie w tym wypadku ruch wzrostowy. Ale najpierw ostrzeżenie o ryzyku.
Zaznaczam, że nie namawiam nikogo do inwestowania na giełdzie, ani do zakupu czegokolwiek związanego z jakąkolwiek giełdą i z jakimkolwiek inwestowaniem. Inwestowanie to duże ryzyko utraty kapitału. Musisz pamiętać, że większość inwestorów notuje straty na kontach. Statystyki podają, że jest to od siedemdziesięciu do dziewięćdziesięciu jeden procent inwestorów. Materiały prezentowane tutaj są tylko poglądowe i w celach edukacyjnych. Prezentuję tylko i wyłącznie mój sposób myślenia i nie musisz się z nim zgadzać. Każda decyzja przez Ciebie podjęta jest tylko i wyłącznie Twoją decyzją i nie możesz obciążać mnie konsekwencją Twoich wyborów.
Jak widzimy, tutaj cena przebiła Kinjuna, idzie troszeczkę bokiem, przebija Kinjuna z powrotem w dół i ponownie rusza w górę. Ustawię sobie indykator świstak na przebiciu Kinjuna i proszę bardzo. Co widzimy? Cena dochodzi w tym miejscu do poziomu sto sześćdziesiąt jeden i osiem dziesiątych, robi korektę, ponownie próbuje wybić, ponownie robi korektę, ponownie próbuje wybić, znowu korekta i ponownie próbuje wybić. Jak widzimy, ten poziom jest dosyć silnym oporem dla tej ceny. Jest to interwał D jeden, czyli bardzo mocny. I uważam, że skoro cena tyle razy próbuje się wybić, to jest parcie na to, żeby pójść w górę. Jeżeli do tej pory, odbijając się, powiedzmy od sufitu tyle razy, nie zeszła w dół, to ja bym tą chciał opcję rozpatrzyć, że jednak będzie to ruch w górę. Czy tak będzie? Zobaczymy. Mogę spokojnie sobie przyjąć, że to jest poziom, który będę rozpatrywał jako punkt B. Jest to najwyższy szczyt z tych prób wybicia. I tak bym to ustawił. Przystawię sobie linię.
I dopóki tutaj sobie cena będzie uderzała, to nie będę wchodził w rynek. Dopiero przebicie punktu mojego B spowoduje to, że być może będę wchodził w rynek z opcją, tak jak powiedziałem wcześniej. Mamy tutaj najwyższy szczyt, ale jak na wielu firmach, powtarzam, zauważyłem, że na D jeden oraz na H cztery takie szczyty nie są mocnym oporem. Zdarza się, że jest to opór, ale w większości przypadków nie stanowi to jednak oporu. Więc raczej tym bym się nie przejmował, ale oczywiście ostrożnym trzeba być, bo akurat z moich wyliczeń wynika, że na po-, poziomie D jeden interwału takie szczyty są tylko w dwudziestu do dwudziestu pięciu procentach oporem do ruchu ceny. No i może to być ten jeden z tych dwudziestu pięciu procent, więc trzeba tutaj też być zabezpieczonym. Trzeba oczywiście też być zabezpieczonym, że tutaj cena po raz któryś może uderzyć i zrobić korektę. Ale ten układ, który ja widzę, jeżeli nawet będzie tutaj korekta, zachęca mnie do tego, żeby jednak obstawiać wzrosty. Czy tak będzie? Zobaczymy. Witam w drugiej części. Jak widzimy, cena odpowiedziała już nam na pytanie, któreśmy stawiali sobie, czy pójdzie w górę, czy pójdzie w dół. Tak jak wspominałem na pierwszym, pierwszej części filmu, mówiłem, że ten punkt nie zawsze jest oporem. Przestawię sobie tutaj jeszcze linię. Proszę bardzo. Jak widzimy, nie był to zbyt wielki opór, oczywiście na D jeden, bo na pewno na H jeden czy M piętnaście tutaj się działy makabryczne rzeczy. Ale wspominałem o D jeden i H cztery. Jak widzimy, cena poszła w górę i doszła do punktu granicznego dwieście sześćdziesiąt jeden i osiem dziesiątych. I tu był mój take profit. Wszedłem na tej świecy, tak jak rysowałem, że jak wyskoczy powyżej mojego punktu B, który był w tym miejscu, to wejdę w rynek.
Ten cały ruch, względnie płynny jak na interwał D jeden, był moim zarobkiem. Czyli widzimy, że scenariusz, który opracowałem, spełni się w stu procentach. Tutaj może być jeszcze pytanie, czy gram dalej. Bo można określić to jako punkt B, bądź to jako punkt B. Ja bardzo rzadko grywam na interwałach D jeden więcej niż dwieście sześćdziesiąt jeden i osiem dziesiątych, bo to już jest dużo trudniejszy ruch i bardzo dużo rzeczy się dzieje, zanim do czterystu dwudziestu trzech cena dojdzie. Grywam, ale najczęściej pierwszy kwartał, pierwsze pięć miesięcy roku, gdzie dynamika raczej na D jeden jest dużo wyższa niż podczas wakacji i okresu letniego. Być może, że tutaj cena się odbije od Kijun-Juna i pójdzie w górę, ale już tej opcji nie będę obstawiał. Zadowolony jestem z tego, co osiągnąłem. Szukam dalszej opcji, gdzie mogę zagrać i wyliczam. Dziękuję.